Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i witam was w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia cztery. W dzisiejszym odcinku będzie party bag, w którym można trafić R T T K. Ostatni mój R T T K był w sumie niezły, tyle że jego drużyna woli grać w Lidze Europy. Kto nie widział, oczywiście zapraszam. I kartę TRAILBRAZERS, bo sobie można język złamać. Fajnie by było trafić taką jakąś gwarantowaną, nie wiem, HAALAND. Byłby całkiem fajny, ale to tam na marginesie. Fajnie, żeby coś wpadło, żeby można było sobie tym zagrać, pobawić się. Mam nadzieję, że wy zrobiliście i trafi... dopisało wam szczęście. Mam zachowane jeszcze yy, piki, które sobie oczywiście otworzymy. Potem otworzymy tego, yy, tą kartę z, gwaran-, z gwarancją i zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Może coś fajnego wypadnie. Na starcie oczywiście możecie się pochwalić, co wam wypadło. Teraz jej całkiem dobry content nam dorzuca, więc można się naprawdę, e, pobawić. I oczywiście, jeżeli tylko chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. To poprawia mi zasięgi. Ja się bardzo cieszę, a was to nic nie kosztuje, a mi pojawia się uśmiech na twarzy. Także można lepiej? Nie wiem. Oczywiście życzę wam jak najlepszych trafów, a my lecimy do odcinka. Przechodzimy do otwierania pików. Tak jak widzicie, mamy dwadzieścia pików, jeden z trzech, osiem, siedemdziesiąt pięć plus. Nie miałem ostatnio za wiele czasu na grę, więc trochę się tego tam zrobiło do kontentu i do otwierania, więc lecimy z tym, no zobaczmy. Fajnie jakby wpadł tak jeden walkout. No kartę specjalną będzie ciężko trafić, nie oszukujmy się. Uj, prawie walkout. Jakby za tą y, kobietę był, y, Kyle Walker, byłoby coś pięknego. A tu Gabriel. Takie osiemdziesiąt dwa, trzy, pięć. A może być. Przeskoczyliśmy jeden za daleko, więc teraz zepsuje nam się hierarchia otwierania. No tutaj Kołatesza weźmiemy. Zobaczymy, która strona będzie lepsza, czy jedna, czy druga. Wy oczywiście pochwalcie się, co tam ciekawego ostatnio trafiliście. Jakie ewolucje robicie. Oj, mamy. Uuu, osiemdziesiąt dziewięć. Ładnie. osiemdziesiąt dziewięć bardzo mile widziane.
Czyli mamy walkout. O, na razie ta strona mocna, mocna. Fajnie by wpadła jakaś karta specjalna. Chociaż, no, piki zawsze oddawały, no ale tak troszeczkę ostatnio tak przygasły. Nie ukrywam, że nie. Wracamy do tej strony i lecimy sobie już po kolei. No tam był walkout i to mocny walkout, więc no, pasuje się odegrać. Tutaj dwie panie z Bayernu. Ale my z Bayernu to możemy przy-, uuu, jaki słaby wybór. My z Bayernu możemy przyjąć Kane'a. Na pewno byłby fajny do przepałki. Zastanawiam się, czy robić tego Salaha, który wygląda potężnie i na prawą stronę by mi pasował. Ale ostatnio dostał upgrade na osiemdziesiąt sześć i pięknie osiemdziesiąt osiem Bernardo Silva. No i kończymy tutaj walkoutem. osiemdziesiątką piątką. Nieźle. Ale tu mamy osiemdziesiąt dziewięć i jeszcze parę kart do otworzenia. Jeszcze liczymy na jakąś kartę specjalną. Czy będzie jakaś karta specjalna, która zawi-, zawojuje nasz skład? Kolejne weźmiemy sobie zawodniczkę Bayernu Monachium. Sypię dzisiaj tymi Bayernami. A Sherby. osiemdziesiątki trójki oczywiście się przydadzą. Dwie karty do końca, zobaczmy. A, narzekałem na osiemdziesiątki trójki. Ostatnia karta. I coś na koniec? osiemdziesiąt trzy Gerard Moreno. Mm, ja jestem zadowolony. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, jakaś osiemdziesiątka piątka. Moim zdaniem super. Teraz tak, otwórzmy sobie paczkę z żetonem draftu. To nie to. Zanim otworzymy sobie tą paczkę główną, czyli tutaj paczka R T K Pionierów osiemdziesiąt cztery plus, otworzymy sobie na przykład, otworzymy sobie jakieś dwie paczuszki mniejsze, mega paczki. Ja zawsze lubię mega paczki. Tu jest gwarancja osiemdziesiąt dwa. Zobaczmy, jest karta specjalna. Hiszpania, nie mam pojęcia, kto to jest. Prawe skrzydło. Real Madrid. Kto to jest? Kobieta? Tak jest! Atena! osiemdziesiąt pięć overalla. Bardzo ładnie. Karta specjalna trafiona? Dziękuję bardzo. Pixel, ale to nic. Jest karta specjalna. Jak, jak się to dokładnie wymawia? Nie, nie będę się podejmował tego. O, najlepsze to jest tam tłumaczenie na polskie. Potrójne zagrożenie. Ale cztery na pięć ma.
P S, L S, P P. dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć. Trochę zwinności równowagi brakuje, ale... Dobra, teraz otwórzmy sobie jeszcze paczkę dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. I zobaczmy. U, Stany Zjednoczone, środkowy obrońca, środkowa obrończyni to będzie. I ile pani ma overalla? osiemdziesiąt pięć. Ja jestem zadowolony. Może być. I Raheem Sterling. Sterlinga? A nie, nie wybraliśmy go tam. No dobrze. No i przechodzimy do dania głównego, czyli paczka R T T K. Pierwsza, druga drużyna, pierwsza, druga drużyna tu i tu, czyli i w R T T K, i w Pionierach osiemdziesiąt cztery plus z pierwszej i drugiej drużyny. Wy oczywiście pochwalcie, co ciekawego wam wypadło, a my lecimy i zobaczmy. Uuu. Brazil? P O? Fiorentina? Ty, to będzie to dobra karta. E, on jest coś warty. Dodo. Dodo będzie coś warty. Poczekajcie, bo to będzie dobry traf. Do duo. No sto tysięcy. Nie, no to ładnie. Do duo będzie niezły. No tutaj nie, nie, nie ma jakiejś poezji. Ale powiem wam, tempo jest, dribbling jest i to niezły. Obronę się trochę zboostuje jakimś tam, wiecie. Ciekawe, czy on jeszcze może liczyć na jeden plus do upgrade'u, czy on już dostał. Nie wiem, nie jestem ostatnio na czasie, więc, więc nie wiem. Ty, ale nieźle. Nie wiem, jak jeszcze wgra, wrzucić do składu tego Dodo. Tutaj mamy Theo Hernandeza, mamy Mendiego. Jakoś będzie trzeba pokombinować, żeby mu dać chociaż dwa punkty zgrania. Tu by się przydał, no teraz by mi się przydał Barella akurat. Barella bym tutaj wrzucił. I to by miało ręce i nogi. Wiadomo, że Garnacho tutaj nie będzie docelowo. No jakoś, jakoś by trzeba było to pokombinować i myślę, że to naprawdę by była fajna opcja. Duduś za, za stoka. Jeszcze muszę sprawdzić, czy będzie po prostu, czy jeszcze może liczyć na upgrade. Jeśli może liczyć na osiemdziesiąt siedem, to będzie bestia. To będzie naprawdę fajna karta. Wy oczywiście pochwalcie się, co ciekawego wam wypadło. Ja jestem w sumie zadowolony. Jest to, y, teoretyczne wzmocnienie mojego składu. A mam z prawą stroną problem, więc jestem ukontentowany trafem. Więc wy oczywiście napiszcie. Jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się już następnym razem. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!